Alleluja, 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 alleluja. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i do niego przyjdziemy. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Chwała Tobie, Panie. Gdy faryzeusze dowiedzieli się, że Jezus zamknął usta saduceuszom, zebrali się razem, a jeden z nich, uczony w prawie, zapytał, wystawiając go na próbę: Nauczycielu, które przykazanie w prawie jest największe? On mu odpowiedział: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. To jest największe i pierwsze przykazanie. Drugie podobne jest do niego. Będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach opiera się całe prawo i prorocy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Chwała Tobie.
Duchu Święty, przyjdź, prosimy, Twojej łaski nam trzeba. Niech w nauce postąpimy, objawionej nam z nieba. Niech ją pojmie z łatwością, utrzymamy stałością, a jej światłem oświeceni, w dobrym będziem utwierdzeni.
Stoimy, moi drodzy, o krok od Dnia Wszystkich Świętych, Wszystkich Wiernych Zmarłych. Po prostu od dnia, kiedy pójdziemy na nasze cmentarze.
Ale czasami idąc gdzieś, może nie zdajemy sobie sprawę z tego, gdzie idziemy, choć wiemy, ale nie do końca. Chciałbym właśnie dziś parę zdań na ten temat powiedzieć. pierwszego listopada, pierwszy, drugi. Na pewno idziemy na cmentarze, bo tam chcemy odwiedzić tak duchowo naszych bliskich, to będą może rodzice, rodzeństwo, współmałżonkowie, <clears throat> ktoś, kogo, kogo odprowadziliśmy na to miejsce kiedyś. Ale pamiętajmy, że te dni od siebie się różnią. pierwszego listopada jest to Dzień Wszystkich Świętych. Dzień, możemy powiedzieć, takiej radości, bo wspominamy tych, którzy odeszli, ale którzy zostali przez Stolicę Apostolską wyniesieni do godności świętych. Będą to znani nam, bardzo dobrze znani święty Jan Paweł drugi, Maksymilian Kolbe, święty Stanisław Kostka, Matka Teresa z Kalkuty, kardynał Wyszyński i pewno wielu, wielu jeszcze powiemy, chociażby nawet nasi patronowie. Ale pamiętajmy, że w dniu tym wspominamy również tych, którzy odeszli, ale których Stolica Apostolska nie wyniosła do godności świętych. Może to będą nasi bliscy, może to będzie brat, siostra, współmałżonek, ktoś bliski. Często nawet jak odprawiam pogrzeby, to gdzieś ktoś tam napisze, naprawdę święty człowiek, dusza człowiek, taki pomocny, bezinteresowny. A czy to nie jest kandydat do świętości? Moi, moi drodzy, znamy tylko tych, których do godności tej wyniosła Stolica Apostolska, papież. Pewne tam jakieś procedury, ale iluż jest naszych bliskich, którzy odeszli i powiemy, to był naprawdę człowiek święty. Taki dobry, bezinteresowny, pomocny. Właśnie i tych wspominamy, moi drodzy, pierwszego listopada. Są to ludzie bardzo często prości. Ludzie, którzy, którzy są utyrani swoimi obowiązkami codziennymi, pracą, praca, dom, praca, dom i oczywiście Bóg, bo powiemy, że ludzie, którzy, którzy są tak zapracowani, to oni się trzymają tego wszystkiego tylko poprzez to, że są blisko Boga. A więc, a więc ich wspominamy, tych, którzy są świętymi w naszych oczach, I cały czas oczywiście modlimy się, aby ich wszystkich Bóg przyjął do swojej chwały. Drugi dzień, drugiego listopada, to, moi drodzy, będzie Dzień Wszystkich Wiernych Zmarłych. I tu wspominamy, tak samo jak i pierwszego listopada. Dla nas to nie ma różnicy, chociaż w liturgii jest to różnica. Wspominamy wszystkich wiernych zmarłych, a więc naszych bliskich, do których, na których idziemy na groby, rodzice, rodzeństwo, bliscy. Chcemy właśnie, aby, aby ich wspomnieć. Czasami, moi drodzy, ktoś na te groby zagląda, no trudno, niestety, raz na rok, może dlatego, że jest to bardzo daleko i trzeba tam jechać, a może tylko wyślemy list do bliskich, słuchaj, weź tam y, zaświeć, y, połóż tam znicz ode mnie również, bo no za daleko jest do tej Warszawy, do tego Krakowa, do, do tego <coughs> Zakopanego, Zamościa, Rzeszowa, czy gdzieś tam jeszcze. Weźcie tam w moim imieniu, połóżcie jeden znicz. Ale jeżeli jest to, moi drodzy, bliżej, pamiętajmy o nich. Nie tylko z racji wszystkich świętych, z racji wszystkich wiernych zmarłych, żeby to nie było tylko takie, o, ważne, że mnie widzieli. Byłem, byłem, bo mnie widziała ta sąsiadka czy ta, widzieli, widziało mnie rodzeństwo, więc już mam bycie na grobie, powiedzmy, rodziców zaliczone. To nie tak powinno być. To powinna być nasza wdzięczność właśnie tym, którzy już odeszli. Moi drodzy, bardzo ważne jest to, żebyśmy byli na grobach naszych bliskich pierwszego, drugiego listopada, ale nad tym wszystkim ważniejsze jest to, żebyśmy dali tym, którzy odeszli, coś duchowego. Dlatego spowiedź, Komunia Święta, pamiętajmy o tym. Spowiedź tutaj u nas w Kościele jest codziennie w trakcie różańca, a więc nikt nie może sobie powiedzieć, bo nie miałem kiedy, nie miałem czasu, bo nie miałem... Nie, ten czas jest, możliwość jest. Spowiedź była przez cały tydzień na różańcu. Dziękuję przy tej okazji i panu Kazimierzowi, i panu Andrzejowi, i panu Stanisławowi za, za poprowadzenie za mnie różańca. A więc ja w tym czasie mogłem usiąść do konfesjonału. I pytanie, nawet dziś siedziałem, czy skorzystałem, skorzystam z tego, z tej możliwości, żeby idąc na groby może móc powiedzieć: mamo, tato, siostro, bracie, dziadki, przychodzę dziś ze zniczem, ale również daję wam Komunię Świętą.
Niech to, moi drodzy, będzie, żebyśmy o tym nie zapomnieli. Będąc na cmentarzu, pamiętajmy również, że jest to miejsce święte. Nie powinno być takiego czegoś jak palenie papierosów gdzieś tam nawet z boku yy, na cmentarzu, gdzieś tam na, na którymś końcu. To jest wszystko miejsce poświęcone. I to nie ma miejsca na papierosa. Na gadanie, na śmiechy, na rozmowy. Na pewno też, chociaż rozumiem, że idąc na cmentarz podejdziemy do grobu kogoś bliskiego i tam będzie siostra, brat, ktoś, z kim nie widzieliśmy się u, już bardzo dawno. Będą te może czułe powitania, będą te może uśmiechy, coś tam, co u ciebie słychać, u ciebie, ale żeby tego było jak najmniej. Żeby to było miejsce, ja przyszedłem na cmentarz, ja przyszedłem się pomodlić. I moi drodzy, tym naszym bliskim dajmy to, co najważniejsze, naszą modlitwę. Jest, nie jest coś takiego jak odpust zupełny, który będzie trwał od pierwszego do ósmego listopada. Aby ten odpust, czyli taka specjalna łaska od Boga, żeby ją otrzymać dla swoich, dla kogoś z bliskich zmarłych, to będzie nawiedzenie kościoła, cmentarza, to będzie spowiedź, komunia święta. No, komunia święta, bo spowiedź może być dziś, ale przez te dni możemy iść do Komunii Świętej, byle być w stanie łaski uświęcającej. To będzie modlitwa wierzę w Boga, modlitwa w intencji, w intencjach Ojca Świętego, Ojcze Nasz. Jakakolwiek jeszcze modlitwa, to tylko spotęguje naszą wdzięczność i nasz ten dar, który damy naszym bliskim zmarłym. A pójdziemy pierwszego, drugiego listopada, czy, czy któregoś tam jeszcze, zaniesiemy ten znicz, zaniesiemy kwiaty. To będzie symbol taki zewnętrzny mojej pamięci. Kwiaty, symbol zawsze pamięci. Czy to będą imieniny, urodziny, zawsze ten kwiat, kwiatek, nawet ten malutki, doniczkowy, zwykły, to jest symbol, że ja pamiętam o kimś. To będą te nasze modlitwy, pierwszy, drugi listopada. Znajdźmy czas, żeby w tym, w te dwa dni być na mszy świętej, żeby nie było, że ja wpadam, bo mam jeszcze na cmentarz do Żagania, do Iłowej, do Tuplic, do jeszcze, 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 no mam ich tych miejsc, na pewno mam. Rozłóżmy to może na jeden dzień, drugi dzień, ale też, żeby w jeden i drugi dzień była cała msza święta. No i moi drodzy, przez cały listopad, bynajmniej tu w naszym kościele, będą wypominki codziennie, no oprócz niedzieli. Codziennie będą w dzień powszedni, pół godziny przed mszą świętą.
Bardzo mi było tak, mimo, mimo takiego dnia, takich dni ciężkich dla każdego, tak już było radośnie, kiedy rozpoczynałem wypominki, było nas więcej, coraz więcej, po pięciu minutach jeszcze więcej, żebyśmy przychodzili tutaj, modlili się, bo to jest właśnie ta wdzięczność nasza dla tych, którzy odeszli. Amen.